Wykonanie tych czynności zwiększy szanse na szybszą i droższą sprzedaż Twojej nieruchomości. Po pierwsze, pozbieraj wszystkie dokumenty, które dotyczą danej nieruchomości i będą potrzebne przy sprzedaży albo mogą odpowiedzieć na jakiekolwiek pytania czy wątpliwości klientów. Przygotuj sobie te dokumenty jeszcze zanim dasz ogłoszenie. Będziesz wtedy zdecydowanie w stanie szybciej odpowiedzieć na pytania, jeżeli się takowe od klientów pojawią. Po drugie, uporządkuj daną nieruchomość. Jeżeli to jest mieszkanie, odgradź, wyrzuć jakieś śmieci, które tam są w środku, odmaluj, a przynajmniej umyj okna. Chodzi o to, żeby klient był w stanie sobie wyobrazić, jak on może takie mieszkanie urządzić. Jeżeli to jest działka, wytnij chaszcze, jakieś samosiejki, oznacz palikami punkty narożne, tak żeby klient był w stanie sobie wyobrazić, gdzie może postawić dom albo w jaki sposób może tą działkę wykorzystać. I wreszcie po trzecie, przygotuj sobie odpowiedzi na trudne pytania, które mogą zadać klienci. Bądź gotowy, miej je przećwiczone, także jeżeli przyjdzie do dyskusji, klient zada pytanie, w pewny, stanowczy sposób szybko na nie odpowiesz. To drastycznie zwiększa zaufanie i przekonanie klienta do tego, że warto daną nieruchomość poważnie rozważyć. Szybciej i łatwiej ją sprzedasz, będziesz w stanie też uzyskać zdecydowanie wyższą cenę. Jesteś zainteresowany inwestowaniem w nieruchomości? Śledź mój profil po więcej.